Się kameruje! No źle to wygląda. Śmietnik, proszę księdza. Szósta rano. Ruszamy. Aktualnie to chyba największe skupisko motocykli marki Acerbis. W Dębicy to na pewno, a być może nawet w południowo-wschodniej Polsce. B B C. Lecimy. Jest gwóźdź.
No to kurwa co?
Gwóźdź programu. O, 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 patrz, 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 patrz.
Króciutki jest.
Zapraszam na relację z czterodniowego wyjazdu do Rumunii. Jak widzicie, po przejechaniu pierwszych siedemdziesięciu kilometrów mamy gwóźdź programu, czyli wbitą szpileczkę gwoździa w oponę. Dokładnie stoimy na stacji benzynowej na przejściu granicznym w Barwinku. No i męczymy się z tym gwoździem. <clears throat> Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zapowiadają się przygody od samego początku. Plan jest dosyć prosty. Przejechać przez Słowację i Węgry asfaltami, natomiast już za granicą rumuńską odbić delikatnie w teren. O. Droga zblokowana. Strumyk płynie. Czary z oponami, czary. Chłopaki, kupujcie enduroki. No i tyle, motacka. Szanuję. Szanuję gości. Jak zaplanowali, tak zrobili. Kilkadziesiąt kilometrów za rumuńską granicą w miejscowości Kerteze odbijamy na offroady, obniżamy ciśnienie w oponach i kierujemy się drogami w stronę dawnej trasy T E T. I kto by pomyślał, że takie piękne widoki są w Bieszczadach?
Połoniny. Piękne te nasze Karpaty. Dostaliśmy tu zgodę, żeby se tu wjechać. Nikt nas nie gonił. Długo się czeka na taką zgodę, ale żeśmy ją dostali.
Łukasz, tęsknimy. No, tęsknimy. Tak bardzo.
I poszli! I leży! Andrzeju! To do góry miało być! I po... Kto się kameruje? <laughs> Leży. <laughs> Wyszedł pod golemi, kurde. O!
Woda kapie.
Jest woda. Woda w potoku. Góra taka, że ciężko iść. Derki, szkoła życia. Łukasz! Derką gazu nie oszukasz! T K C osiemdziesiąt. I dwa śrubki. Hej! Jak widzicie na załączonym obrazku, dojazd do słynnych rumuńskich dragonów również nie jest łatwy. Natomiast same dragony to jest coś zupełnie innego. <laughs> Jadą chłopaki w dół! Prawdziwe dragony robimy. Rumek. Krew się leje, ale jedziemy. Jedziemy z górki. Na kamerce jak zwykle nie widać. W jechaniu dragonów już dosyć późną porą, niemal po całkowitym zmierzchu, lądujemy w Borsie, u naszego dobrego znajomego Bołki. Tutaj zatrzymamy się na trzy noce, aby zwiedzić dokładnie terenowe szlaki Borsy. Zdjęcia, które widzicie, oczywiście są nagrane z następnego dnia rano, ale klimatyczne miejsce serdecznie polecamy. Wbijajcie tu, jak chcecie pojeździć sobie fajnie po Rumunii terenem.
Następnego dnia rano jemy szybkie śniadanie i ruszamy sprawdzić, jak wyglądają lokalne terenowe szlaki. Z polecenia gospodarza trafiamy na drogę asfaltową, niekoniecznie nową, ale asfaltową lata świetności ma za sobą, która prowadzi do kopalni złota i miedzi. Oczywiście kopalnia już nie funkcjonuje. Do samej kopalni jechało się przyjemnie, kilka zakrętów, droga wśród drzew. Jednak powyżej kopalni zaczyna się zupełnie inny teren. Droga jest dosyć stroma, podjazdy, luźne kamienie. Tam weryfikujemy swoje umiejętności. Tu my są, ale tylko we trzech. Tam chłopaki próbują jechać do góry.
Paluch, dawaj, chlanie jest!
<laughs> Maliny! Maliny, tu patrol nas objechał przed chwilą. <clears throat> Gdzieś w górach my są. Wyszedł.
Żartowałeś nas.
No żartowałem was.
No. Ale dobre było, nie?
Ambitnie, ambitnie.
No.
Kurwa, tam stanąć to naprawdę by było motanie.
Ambitnie. O, tu motorki są.
Ojej.
Tu są górki.
I tam jest piękny, kurwa, trasa.
I tam jest trasa. Na... Tam jedziemy, tam chłopaki jedziemy. Panie Bizonku, jak tam? Wrażonka dzisiejsza.
Super, kurde. Super, elegancko.
Jest fajnie. O, tam Bołusa, Bołusa w dole.
Słonecznie. Sucho, słonecznie.
A ja plecy mam y, ten.
O, Borsa jest tam, nie? Na dole.
No.
Ty, chłop. Co tam jedzie na dole?
To tam Boruto, to tam Boruto.
Ty, no widać wiederki.
No i te Karpaty. Sobie można wszędzie pojeździć. O, elegancko. Górki, motorki. Cóż chcieć więcej.
Tablice zepsute.
Tablica zepsuta. Ale co, jedziemy, nie poddajemy się. Po kilku ostrzejszych podjazdach powyżej kopalni natrafiamy na szczyt przełęczy, na której jest przekaźnik. Od tego przekaźnika droga już była nieco łatwiejsza. Można powiedzieć, jazda taka połoninami. Lekko pod górę, lekko z góry. Jeepy jeżdżą, także całkiem przyjemnie się jeździło. Widoki się niestety albo istety poprawiły, dużo lepsze są. Także jedzie się dosyć ciekawie, tempo dosyć takie turystyczne, bo jedziemy, rozglądamy, zatrzymujemy się. Na emocje przyjdzie jeszcze czas. Siema! Ale ale A dym już wyszedł. Przynajmniej raz mi się udało. Nie zostać w gór, na górce. Kurwa. W zielonkach. Gaz, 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 gaz! Poszedł! Idzie, idzie! Gazu, gazu mu daj, gazu!
Może trakcja złapie i pójdzie. Łapie! Ameryka!
<laughs>
Ja bym zdechł!
Jakiś gość tu motor zaparkował na środku. Miała być fontanna i jest fontanna, nawet tęcza jest, chłopy. Można se gabloty umyć. O, pięknie. Pomyjemy se buty. Ej! Jakbyście chcieli nagrać reklamę Poksyliny, to tutaj jest kurwa wyzwanie. Tam nie jeden heftą już. I nie daje rady. Hej! Po przejechaniu trudniejszego fragmentu zjeżdżamy w dół. Trafiamy na skrzyżowanie w miejscu, w którym jest dziura w rurze, e, tak zwana fontanna, bije tam woda dzień z nocą, przy okazji tworząc piękną tęczę. E, odświeżamy się delikatnie, pijemy wodę i ruszamy. Byliśmy tutaj, wiemy, że już nie czeka nic nas złego. Delikatne połoniny, jedziemy szczytami, podziwiamy widoki, jest bardzo pięknie. E, ładujemy baterię, e, bo tutaj już nic trudnego nas nie spotkało. E, podziwiamy widoki i cieszymy się rumuńskim niebem.
Ja!
No i? A tam jest ten resort.
O, to tamtędy trzeba, nie?
No, chyba tak. Zbliża się wieczór, zwijamy się ku bazie. Po drodze mijamy jeszcze kilku pasterzy, którzy serdecznie pozdrawiają. Łykamy ostatnie promienie słońca. Tu są motory, tu są drapy. Tu jest więcej drap. Tu można jechać, tam można jechać. Tam też można jechać. Wszędzie można jechać. Motorki są. Tutaj jest. A tak naprawdę to jest wszystko, kurde, na Stasiówce, bo tam jest kościół w Zawadzie. Ja go zbliżę. No, widzicie ten biały tam? O, no i kościół w Zawadzie jest. Jest. Bizy, pokaż to.
No to zobacz, już tak to, patrz.
To aż z palca wsadzę.
No.
Poważnie mówicie?
No mówię ci.
Gościu nie ma... Gościu nie ma wyde... nie ma tego. Nie ma zbiornika. Będziesz po pół musiał tankować. Bizy, przejmij się. Ja się przejąłem.
Ola bo.
Ale Boga, co to będzie? Tu jest mała, mała sosenka. Sosenka jest mała. Ale widok się skadrował, ty. Będziemy gdzieś jechać, chyba, chyba tam. Tam będziemy jechać. Dzień drugi zaczyna się trochę pechowo, ponieważ nie wiem jak to się stało, ale nie włączyłem nagrań z kamerki GoPro, dlatego też brakuje trochę materiału. Materiał się zacznie tak naprawdę od połowy dnia. Pierwsza część była lightowa, kilka takich shooterków, asfaltów, gdzie dojechaliśmy do tego miejsca. Tutaj jest.
Jak ciepłym powietrzem tak przebija się ciepłe powietrze.
Na wideo jak zwykle nie widać, co tu jest. I tu też jest. Motorki. Jakoś tam idą. No źle to wygląda. E, nie ma górek, kurwa, nie ma. Płasko. Normalnie chłopaki tu spoceni.
Mokre, mokre majtki.
Mokre majty? Mokre majty, dery szły.
Mokre majtki, ale suche pachy.
Ale tu już się zaczyna jakiś kurde ten, bo są chyba od traktorów, kurna felek. Normalnie. Rzeką trzeba trawersować, kurde, normalnie. Samo zło. Samo zło. Teraz rozpoczynamy ciekawą sekcję. Bardzo długi podjazd, kręta droga, mijamy kilka terenówek. Bardzo fajna traska z drogą prowadzącą na szczyt. Także jest co podziwiać, jest co jechać, jest ciekawie. Jedziemy. Tam ktoś jest chyba na tym czubcu, czubcu. Tam na czubcu ktoś chyba jest. Tam spróbujemy dojechać. Na ten czubiec.
Co chłopaki? Czas podsumować nasz wyjazd.
Kupujcie enduraki.
Tak?
Pewnie.
Czasem sobie można gdzieś pojechać. Na przykład tutaj. Nie było jak wjechać, nie? Bo wygląda coraz mniej uczęszczana ta droga. <laughs> Łąka już. Ale ładnie. Tam byśmy chyba na tamtą górkę przejechali. Antena, ognisko, bizonek i brak paliwa.
A ja zobaczę.
Dramaturgia jak zwykle musi zostać wprowadzona. Stoimy. My byli, a tam jest górka i tam my byli, a teraz jesteśmy już tutaj. Hej. To co chłopaki? Sprzedajemy te enduroki.
Mamy pustą butelkę. Jak chcesz, to będziemy przelewać.
O.
Od ciebie. <laughs>
Zobacz, ile masz.
Kręcę.
A, spokojnie. A dymią do pełna za, zajebał, także jeszcze lepiej.
Nie wiem, coś się chlupie jeszcze. Nie wygląda to źle. Oceń to.
No masz, jeszcze ty masz paliwo.
Masz paliwo?
Damy radę.
Masz paliwa, masz paliwa. Nie ma to jak se poleżeć. Tyle, chłopaki. Na razie ma na yo. Jest tutaj pączek. Będzie pasza. Tu mamy pączka. Jakby było mało, to tu jest drugi. O. Golona, żeby się brzuchy zapchało. Czwartego dnia poranek wita nas deszczem. Nie smucimy się jednak, ubieramy przeciwdeszczówki i asfaltami wracamy do domu. To była dobra rumuńska przygoda.